Mistrz Twardowski, rozdział dziewiąty. Jako się Twardowski ożenił i co było na weselu. Przed kościołem Panny Marii w Krakowie stała poczwórna kolasa. Konie w niej były kare, bez żadnej odmiany, rosłe fryzy, bogaty na nich szur, woźnica zakapturzony w ciemnej barwie, dwóch obok pachołków konnych. U stopni stał wysoki mężczyzna, uwinięty szerokim czarnym płaszczem, w kapeluszu z piórami czarnymi. Niekiedy zachodził on przed konie, jakby się im przypatrywał. Niekiedy znowu stawał na stopniu, a w chwilę pędził pod krużganek kościelny, wyglądając końca nieszporów. Był to Twardowski, a kolasa czarna miała uwieść pannę Agnieszkę z kościoła. Zmierzchało właśnie, ostatki czerwoności słonecznej dogorywały na zachodzie, w kościele dzwoniono we wszystkie dzwony na magnifikat. Liczny tłum bab i dziadów, nie mogących znaleźć miejsca w kruchcie kościelnej lub nie mających prawa żebrać jałmużny u drzwi, snuł się na placu przed kościołem, napełniając powietrze śpiewem wrzaskliwym i jękliwymi prośby, wykrzyknikami, a nawet przekleństwy. Dalej nieco stali słudzy, konie jezdnej kolasy. Między nimi wszystkimi celował zaprząg i powóz mistrza. Już to pięknością fryzów i kolasy, już dziwocznym wyborem czarnej barwy, która raczej kondukt pogrzebowy niż wesele przypominała. Skończył się wreszcie nieszpór, lud tłumnie z kościoła wysypywać się zaczął. Twardowski odepchnięty od drzwi, niespokojny, z okiem wlepionym wychodzących, szukał panny Agnieszki w tej ciżbie, z którą mnóstwo ubiorów i twarzy przesuwało się z szybkością przed nim. Kilka razy omylony chwytał obce osoby i odskakiwał od nich, szukając swojej w innej stronie. Nareszcie, gdy wszystek tłum wypłynął i pojedynczo tylko przypóźnieni nabożni wysuwać się zaczęli, postrzegł mistrz między nimi jaśniejsze oblicze panny Agnieszki. Ożywione, pogodne, jak gdyby w najspokojniejszej chwili życia, jakby nie o krok od wykradzenia, ucieczki i potajemnych ślubów. Wnet poskoczył mistrz za nią i za długi wiszący rękaw jej sukni, kłaniając się nisko, z lekka zatrzymał, szepcząc. Wszystko gotowe. Spodziewałam się tego, odpowiedziała spokojnie. Jedźmy.
I wiedziona przez mistrza zbliżyła się do kolasy. Słudzy podnieśli ją na ręku i posadzili. Twardowski skoczył na podanego konia, zawrócili w ulicę i polecieli cwałem. Chmurno było i coraz chmurzyło się bardziej na niebie. Była to pora wiosenna, ale nie tej zielonej i wesołej wiosny, która duszę napełnia życiem i nadzieją, odmładza starych, dodaje sił młodym. Ale tej smutnej jeszcze i nagiej, która nie ma żadnego wdzięku, nic zielonego, świeżego i środkuje jeszcze między zimą a wiosną prawdziwą, podobniejszą do jesieni niż do wiosny. Gdzieniegdzie jeszcze płaty szerokie śniegu bielały na czarnej ziemi, powietrze ciepłe było i wilgotne, niebo chmurne i czarne, wiatr przenikający, choć nie chłodny. Droga była szkaradna, ale woźnica uprzedzony o potrzebie pośpiechu nie zważał na to. Po pagórkach pędził, nie dbając o błoto bryzgające dokoła, ani na częste przechylanie się kolasy. Tak w milczeniu lecieli długo, długo. Mistrz w ślad za nimi konno gonił i kolasę dościgał. Zaszła czerwona łuna zachodnia, wszedł księżyc, uspokoił się wicher, konie jeszcze leciały. Nareszcie wypadli w zarośla, potem w las. Koniom zwolnił biegu woźnica. Stanęli u wrót opuszczonej w lesie kapliczki. Tu już błyskało światełko i u ołtarza mnich zakapturzony w stule czekał państwa młodych. Twardowski zeskoczył z konia i wprowadził do kaplicy pannę Agnieszkę. To miejsce nieszczególnie było na obrzęd ślubowin wybrane. Opuszczona dawno, smutna, czarna, zrujnowana kaplica. Mury jej przesiąkłe były wilgocią, okna potrzaskane od wiatrów i burzy. Pełno gratów walało się na podłodze. Ławki były połamane. Obrazy podarte szmatami wisiały na ścianach, gdzieniegdzie gwoździem przytrzymane. Ołtarz brudny ledwie obrus okrywał, a w dwóch drewnianych okapanych lichtarzach paliły się dwie świece, których długie knoty oznajmywały, jak długo czekano na nowożeńców. Nie można było, wchodząc w to miejsce, oprzeć się mimowolnemu smutkowi, jakim przejmowało te opustoszenie, ta śmierć wszystkiego.
Na dobitkę jeszcze zdarty i okapany woskiem całun z białym krzyżem rozesłany był na stopniach ołtarza zamiast kobierca. Uderzyło to mistrza, uderzyło pannę Agnieszkę, ale on nie wierzył w żadne wróżby, ona nadto się spieszyła do ślubu upragnionego, żeby się taką fraszką wstrzymać dała. Zaledwie stanęli u ołtarza, rozpoczął się ślub z taką szybkością, że odpowiedzi ledwie za zapytaniami zdążyć mogły. Zamiana pierścieni, związanie rąk stułą, wszystko to splątało się jak we śnie. Chwila i już znowu Twardowski, unosząc na ręku żonę, siadał do kolasy, a konia swego oddawszy słudze, pędził z nią nazad do Krakowa. Piękna Agnieszka, uwinięta szerokim futrem, śmiała się i wesoło wyglądając rychło li przybędą do miasta, odpowiadała śmiało i swobodnie, bez żadnej oznaki wewnętrznego poruszenia, na pełne gorących żądz zaczepki męża. Już miało świtać, gdy w mgle dymów porannych ukazały się wieże Krakowa. Wkrótce woźnica jechał już uliczkami przedmieść, a właśnie wśród powszechnej ciszy dzwoniono na jutrznię, gdy powóz zastanowił się u wrót kamienicy mistrza. Te były otwarte, ciżba sług stała, czekając rozsypana wzdłuż sieni schodów na ulicy. Dopalały się światła oczekiwaniem całonocnym strawione. Pilniejsi pachołcy krzątali się, inni pokotem leżąc drzemali snem porannym. Na górze słychać było wrzawę wielką. Panna Agnieszka spojrzała na męża. Cóż to za krzyk? U ciebie są goście? Sprosiłem ich na wesele, odpowiedział mistrz z uśmiechem. Pani Twardowska zarumieniła się z radości i poprawiła zmiętej podróżą i uściskami męża sukni. Wtem otwarły się podwoje szeroko. Ukazała się wielka sala, wybita czerwonym adamaszkiem ze złotym galonem, wspaniale oświecona. Pośrodku niej był stół połyskujący od sreber. Nad nim sterczały liczne głowy biesiadników, których hałas przybywającej kolasy z opicia przebudził i na drżące nogi postawił. Powitani okrzykiem wesołym weszli państwo młodzi. Ale zaledwie pani Twardowska odkryła twarz swą ich chciwym oczom, Kilka krzyków dały się słyszeć z tłumu. Krzyków gniewu, oburzenia, złości, przekleństw i groźby. Agnieszka! Ona! Moja wychowanica! Moja narzeczona! Wołali. Mistrz bowiem wszystkich prosił, a nikomu imienia swej przyszłej żony powiedzieć nie chciał. Stary pan Stanisław z rozognioną twarzą, przyciskając się z tłumu gości, wyskoczył. Mości panie, krzyknął, to zgroza, to skandalum. Waszmość śmiałeś podmówić moją krewną, porwać z mego domu narzeczoną innemu, pół już jego małżonkę. Waszmość śmiałeś jeszcze jakby na urągowisko mnie tu zaprosić? Abym był świadkiem jego rozpusty i na swoje własne upokorzenie patrzał? Dobądź szabli i bij się, jesteś szlachcic. Hola, hola, wołali drudzy hamując. Stójcie, stójcie, krzyczały kobiety. Pani Twardowska zdumiona i przerażona cofała się za męża. Przystąpił kupiec, pseudonarzeczony. Waszmość odważyłeś się, następując na sekuritatem uczciwego domu, porwać z niego osobę już mnie za konsensem jej krewnych przyrzeczoną. Waszmość mnie porwałeś moją własność jak zbójca. Ja się naprzód bić będę. Ja, ja. Hola, dajcie mi szabli. Cicho, Mieszczku, ozwał się ktoś z przyjaciół mistrza. Nie masz prawa do szabli, boś nie szlachcic. Na kije chyba z tobą wystąpi z nas który. Tymczasem spokojniejsi wszczynającą się wrzawę starali się zahamować, nie dając się do siebie zbliżać rozgniewanym, rozprowadzając ich. Hałas jednak rósł co chwila. Wtem śmiała pani Twardowska wystąpiła zza męża i zawołała do pana Poraja i jego krewniaczka. Czego to waszmość chcecie i o co wszczynacie wrzawę? Komuż to z was przysięgłam na niewolę, że mnie swoją jak bydle kupione zowiecie? Jestem li waszmości córką, panie Stanisławie, żeś mną bez mej woli chciał rozporządzać? Jestem li twoją żoną, panie Dominaszku, że się o mnie jak o swoją dopominasz? Co za prawo do mnie? Jestem sierota, zrobiłam co chciałam. Wy wydziedziczycie mnie i rzecz skończona. Nie do ciebie mowa, szalona pałko, odpowiedział zajątrzony pan Stanisław, ale do tego, co cię porwał.
Precz, białogłowo, do kądzieli garnków, a ty wystąp z szablą. Przypłacisz mi srodze to urągowisko, na jakieś mnie wystawił. Mistrz, który jakby go wcale obelgi, groźby nie dotykały, milczał, dotąd uśmiechając się tylko. Ozwał się nareszcie. Powoli, powoli, trzebaż wprzódy, żebyście potańcowali na mojem weselu. Hej, grajkowie, a nów skrzypce! Tylko co te słowa wyrzekł, wstąpili na ławy grajki z niemiecka ubrani i jeszcze się pan Stanisław szamotał i jeszcze klął, dominaszek okropnie, gdy na głos czarodziejski smyczka, klnąc, wrzeszcząc, wywijając kijami i szablami, wszyscy przytomni, przytrzymując się, próżno usiłując ustać, poszli mimowoli w taniec szalony dookoła stołu. Mistrz ich tak oczarował, że wszyscy, wiele ich tam podówczas było, opętanemi puścili się w skoki, a choć pełni złości, kleli, bić chcieli, popychali się, tańcowali jednak. Zagniewani, zmordowani, bezprzytomni, kręcili się z odgłosem czarodziejskiej muzyki, która nie ustawała. Już dzień był biały, a oni jeszcze zwijali się po sali, podkasawszy pół. Nareszcie pan Stanisław wypraszać się zaczął. Mistrzu, wołał, każ ustać kapeli, ty nas w śmierć pozamęczasz. Do licha, uwolń od tej męczarni. Daruję ci wszystko, noga moja u ciebie nie postanie. W imię Boga, każ tej przeklętej kapeli ustać. Dominaszku, przytrzymaj mnie z całych sił. Dominaszek tańcując chwytał pana Stanisława, ale ledwie się go dotknął, rozlatywali się, każdy w inną stronę, jak dwie rozpędzone i uderzone o siebie piłki. Mistrz z żoną śmiał się do rozpuku, aż wreszcie, gdy ujrzał, że się dobrze uznoili wszyscy, dał znak. Ustała muzyka. Wszyscy na ziemię popadali, a wielu i powstać nie mogło. Wnet stół pokrył się misami srebrzystymi, potrawy dzbanami, rozpoczęła się uczta. Obrażeni jednak, lękając się znowu jakiejś zemsty, cichaczem pouciekali do domów.
Mistrz z żoną zasiedli pierwsze miejsce za stołem na paradnych, aksamitem wybitych krzesłach. Otoczyli ich goście, a wśród wesołych wiwatów trwała biesiada do nocy. Nad zmierzchem zniknęli państwo młodzi. Pijacy pozostali u kuflów. Obżartuchy poszli się z niestrawności kurować. Całe miasto uważało, że ta noc była niesłychanie długą, a byli nawet tacy, którzy utrzymywali, że czterdzieści godzin trwała. Inni jednak piszą, że nie dłużej nad dobrych trzydzieści. W tym względzie niestanowczego wyrzec nie ośmielamy się. Wiemy tylko, że Twardowskiemu tak się zdała krótką, iż z tej okoliczności cytował ruskie przysłowie.